Witam i zapraszam na cykl Kino Mówi Miasta w kolejne czwartki w marcu. Obejrzymy dwudziestego ósmego marca Wszystko o mojej matce, czyli Hiszpania, Barcelona, Madryt, Almodovara. dwudziestego pierwszego marca Nowy Jork w Nocnym Kowboju, czternastego marca Buenos Aires, a dziś dwa dni w Paryżu. A naszymi gośćmi są Karolina Pasternak z serwisu stopklatka kropka p l. Witam cię.
Witam.
I Janusz Wróblewski z tygodnika Polityka.
Dzień dobry.
Zanim miasta europejskie, zanim konkretnie Paryż, to miasta i kino w ogóle, bo wydaje się, że jednak kino jest tak naprawdę klasycznym produktem współczesnej, miejskiej właśnie kultury. I czy to oznaczałoby, że tak naprawdę kino od zawsze pokazuje miasto, wykorzystuje miasto jako scenografię i miasta występują w kinie?
Miasto jest naturalną glebą i naturalną przestrzenią, w której rozwija się kinematografia i miasto było rozmaicie traktowane od samego początku przez filmowców. Z jednej strony możemy od razu pomyśleć sobie Charlie Chaplin, który pokazywał miasto jako przyjazne, a z drugiej strony jako coś bardzo nieprzyjaznego zwykłemu robotnikowi, człowiekowi, który gubi się w tym mieście, czuje się przytłoczony cywilizacyjnie, no ale jest to zawsze jakaś tam, jakieś tam tło egzotyczne. W czasach, kiedy kino powstawało, <clears throat> miasta, ludzie nie, nie, nie często podróżowali, w związku z tym miasta były też synonimem oprócz takiego azylu, bezpieczeństwa. Myślę, że były również takim e, poczuciem, dawały poczucie egzotyczności. I tutaj przykład się ciśnie na usta od razu, na przykład Casablanca, film, który został zrealizowany przez Amery- Amerykanów, a kompletnie nie mający nic wspólnego z prawdziwą Casablanką. Nie ma tych restauracji, nie ma tego wszystkiego, co zostało pokazane w filmie Casablanca. To jest czysta projekcja Amerykanów na temat tego, jak może takie miasto wyglądać. No a później oczywiście, kiedy już na przykład ludzie zaczęli się rozprzestrzeniać, to te miasta zaczęły również <clears throat> symbolizować zupełnie inne rzeczy. Bardzo często miasto było synonimem labiryntu, takiego nie, nie, no, miejsca, w którym się człowiek gubi. Z drugiej strony ludzie się zaczęli bać tych molochów miejskich, w których, w których przyszło im żyć i stąd jakby poczucie alienacji. Miasto było synonimem alienacji, co na przykład było widać w filmie Taksówkarz Martina Scorsese. Później z kolei możemy też wymieniać miasta takie legendy mityczne, do których zawsze się podróżowało, do których, do których, do których ludzie mieli jakieś tam mitologiczne również uwarunkowania i stosunek. Na przykład Rzym. Tutaj się też jakby kojarzy z Federico Fellinim, który właśnie pokazywał to miasto poprzez to, co ono za sobą niesie, czyli całą wielko, wielotysięczną przeszłość mitologiczną, kulturową, cywilizacyjną. Więc jakby możemy mówić o miastach, ale w bardzo rozmaitym kontekście, również myślę autorskim, bo przecież jeśli weźmiemy Antonioniego, który też pokazywał właśnie miasta jako Jako, jako miejsca, gdzie, gdzie głównie tworzą się poprzez przemysł, fabryki, które symbolizowały właśnie alienację człowieka, no to on również w pewnym momencie spojrzał inaczej na przykład na Londyn, do którego wyjechał w latach sześćdziesiątych, zrobił tam film Powiększenie i pokazał ten swingujący Londyn zupełnie inaczej niż do tej pory obowiązywało w, w kinie. No i można tak w nieskończoność.
Mhm.
A co jest ciekawe i co potwierdza to, o czym ty mówisz, Januszu, i też potwierdza tą do tej pory dominującą pozycję miasta w kinie, to jest to, że kino niezależne amerykańskie w tym momencie, żeby jakoś się wyróżnić i żeby pokazać tą swoją opozycję względem Hollywoodu, wychodzi na prowincję, wychodzi z miasta. To jest coś, o czym mówimy już od kilku dobrych lat, że filmy niezależne amerykańskie to są filmy, które dzieją się gdzieś na prowincji, począwszy od, nie wiem, Winter's Bone, tego słynnego filmu z Jennifer Lawrence, dzisiaj już bardzo dobrze znaną, a, a, a dokładnie, a, a wtedy, kiedy grała w Do szpiku kości, jeszcze zupełnie anonimową osobą.
Oscarową laureatką. Mhm.
I jak się przyjrzymy temu kinu niezależnemu amerykańskiemu, współczesnemu, to faktycznie ono kompletnie próbuje to miasto zepchnąć na drugi plan. No ale to jest dopiero ten, ten, ten kolejny
Mm.
Dzisiejszy, tak.
etap, tak? To jest te, to, to, to dzisiejsza perspektywa, z której możemy dopiero zdać sobie sprawę, jak bardzo kino było związane z miastem.
Tak, tak.
No i jeszcze jeden element, czyli jakby samo doświadczenie oglądania kina, bo my tutaj mówimy o produkowaniu filmów e, oczywiście w miastach, bo były związane z wytwórniami, bo to też sobie powiedzmy, że jakby Los Angeles, tak? Miasto, które z kolei tworzyło inne miasta, bo przecież w tych wszystkich studiach budowano Nowy Jork. Przez długi czas jakby Nowy Jork, filmy, które oglądaliśmy o Nowym Jorku, nie rozgrywały się absolutnie w Nowym Jorku. Kiedy zwiedza się te studia w Los Angeles, można obejrzeć właściwie wszystkie te emblematyczne już właściwie scenerie nowojorskie, które zostały tam stworzone.
Scenerię, tak.
No ale wróćmy do tego wątku, że też oglądanie filmów wiąże się z miastem, prawda? Kina są głównie w miastach, tak? To jest to, to słynne doświadczenie, które, które opisujemy, że wychodzimy z kina i widzimy ulicę miejską raczej, tak? Nie wiem, tłum ludzi, w którym się nagle zatapiamy i że to jest takie to, to dziwne przejście z jakby świata ekranowego w świat, w świat miasta.
Mm.
No i warto też dodać na przykład to, że miasto zawsze było symbolem tego, co nas czeka w przyszłości, te, tej wielkiej, tego postępu cywilizacyjnego, którego się boimy i w który jednocześnie nas bardzo fascynuje. I od początku w kinie, na przykład od filmu Metropolis, są, są takie przykłady właśnie myślenia futurystycznego, pokazującego, z czym będzie miasto kiedyś w przyszłości, jak będziemy żyli, w jakich warunkach, co nam grozi, a, a, a jak to będzie wyglądało.
Mm.
I później to się jakby w wielu, wielu, wielu filmach, łącznie z Łowcą Androidów, przecież pojawia.
No. Mm, no tak, czyli miasto może nam, może posłużyć filmowcom do rozgrywania różnych rzeczy. To, co, o czym wspomniałeś, czyli Charlie Chaplin i ten topos człowieka zagubionego, tak, który wciąż jest wykorzystywany w kinie.
Oczywiście.
Kino science fiction, kino katastroficzne też, kiedy na przykład wielka fala zalewa Nowy Jork, czy...
Oczywiście. Albo się walą te wszystkie wieżowce, tak.
Tak, tak. I wtedy i to jest rzeczywiście wspaniały, wspaniały efekt, ale też bardzo ważna rzecz, o której już powiedzieliście, czyli miasta i ich mitologię w kinie, prawda? I tutaj już dochodzimy do, do, do naszego filmu Dwa dni w Paryżu, bo wydaje się, że Paryż jest w ogóle miastem mitycznym, tak? Z powodu swojej historii, artystów, sztuki i chętnie też w związku z tym wykorzystywanym w kinie, bo oczywiście przed filmem Julie Delpy było chyba mnóstwo innych filmów też o Paryżu, prawda? No.
Była cała masa tych filmów i oczywiście tutaj możemy je wyliczać bez końca, ale ważne jest to, co ty powiedziałeś, czyli mitologia, a zwłaszcza dwudziesty, mitologia, która została stworzona w dwudziestym wieku, czyli e, artyści, Parnas, e, e,
Mm.
Ja myślę sobie o Amelii oczywiście w pierwszej kolejności, tak?
wszystkie... Wszystkie.
Amelia jest takim filmem, który bardzo skrzywdził, myślę, myślenie o Paryżu w takim pocztówkowym,
Mm, mm, mm.
No, no tak, ale...
właściwie zamknął je Paryż w pocztówkach, tak?
Ale...
Ale, ale myślę, że, myślę, że są też takie wydarzenia
Mhm.
No.
w kulturze i w, w życiu tego miasta, które absolutnie je zmitologizowały do, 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 do potęgi. Na przykład rok sześćdziesiąty ósmy, czyli te wszystkie barykady, wystąpienie, wystąpienie młodzieży, a również to, co się później jakby wiąże z tym fermentem rewolucyjnym i, i, i wkraczaniem tej rewolucji zielonej do Paryża.
Mhm. sześćdziesiąty ósmy, tak. Mhm.
Co zostało oczywiście pokazane w pewnym sensie na przykład w ostatnim tangu w Paryżu, bo to się przecież dzieje w tym samym czasie.
I jest pokazywane bez końca Marzyciele Bertolucciego, tak?
No właśnie, no
To jest tak,
No.
właśnie.
że jesteśmy w latach dwutysięcznych czy dziewięćdziesiątych, jakby nadal jest mielony ten sześćdziesiąty ósmy rok i ta
Mm.
Mm.
sceneria Paryża.
I mean, I've, I've seen Last Tango more than anybody on the planet.
To ten most.
All right, stop there.
Ostatnie tango w Paryżu.
No, no, right there, right there, right there. You're doing Brando in the opening scene, all right?
Stań tam, jak Brando w pierwszej scenie.
I'm not doing Brando. Yeah.
Nie będę udawała Brando.
Why don't you do Brando? Because you look more like Brando than I do. I don't look anything like him.
Przypominasz go bardziej niż ja.
Come on. Fingers in the ear. Fingers in the ear, and then back.
Przyłóż ręce do uszu, odchyl głowę.
You're in pain, all right? You're very upset. Here we go.
Krzycz, pokaż wściekłość i ból.
Ah. Fingers in the ear. Ah.
Ale to ostatnie tango w Paryżu jest ważnym hasłem, bo to też jest film, który mitologizuje Paryż jako miejsce jednak też pewnego ekscesu, tak?
Tak.
Ekscesu erotycznego, pewnego przekroczenia wręcz, tak?
Zdecydowanie. Mhm.
Tak, czyli, ym, czyli z jednej strony Paryż zamienia się w pocztówkę często, ale może to jest tak, no, że tak się tworzy mity też, no, że trzeba trochę spocztówkować.
No ale w, jeśli spojrzymy właśnie na, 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 na Paryż pod kątem takiej mitologii miłosnej, to przecież tam też <clears throat> rozgrywa się cała masa romansów już napisanych, a później pokazanych. Przecież mieliśmy na przykład film Moulin Rouge, który pokazuje konkretne miejsce, konkretną dzielnicę w Paryżu, gdzie się właśnie jakby skupiała cała uwaga e, związana z, z życiem erotycznym, z, z, ze wszelkimi tego typu sytuacjami.
Mhm.
Przecież Paryż to, to jest również rewolucja francuska w, z poprzednich stuleci. To jest potem cała, cała jakby cały rodowód wielkich sytuacji związanych z dworem, z Ludwików i wszystkich innych.
Mm.
To wszystko w tym mieście żyje poprzez architekturę, <clears throat> poprzez wspomnienia, poprzez opisywane sytuacje przez Balzaca i wielu, wielu, wielu innych. Mamy miasto rzeczywiście absolutnie wspaniałe, które nie zostało też zniszczone w czasie drugiej wojny światowej, co jest szalenie istotne, ponieważ ta atmosfera z poprzednich stuleci została odciśnięta w tym, co jest dzisiaj.
Mm.
Można pojechać i to zobaczyć. Więc każdy filmowiec, który wkracza do, z kamerą do, do Paryża i, do, do, i wychodzi na ulicę, musi się z tym zmierzyć, musi powiedzieć, o co tak naprawdę mu chodzi. Woody Allen na przykład, przecież on świadomie pokazał to miasto jako pocztówkową historię, której nie chce obnażać jakby, czy demitologizować, tylko chce się w tej mitologii zanurzyć, chce ją, chce ją poznać, chce jej dotknąć.
Mm.
I to jest inny, to, to też jest sposób na, na, na poznawanie tego miasta.
Ale, ale Karolina ma o tyle rację, że to są wszystko filmy, które się rozgrywają w starym centrum Paryża przecież, tak? I tak samo w...
Tak, a nie zapominajmy, że jest jeszcze cała druga strona medalu, czyli na przykład mój ukochany film Nienawiść
O,
O właśnie.
Matthew Kassovitza,
no właśnie.
Tak jest.
bo, bo oczywiście jeśli czemuś budujemy pomnik, to na pewno znajdzie się ktoś, kto będzie chciał ten pomnik zburzyć. No i to jest naturalne, to to samo, co się działo z Nowym Jorkiem w latach siedemdziesiątych, tym czym jest taksówkarz, prawda?
Zburzyć, jasne. Tak.
Nowy Jork jakby też przez długi lat był, budowano, budowano tą, ten pomnik, po czym jakby go zburzono. Myślę, że teraz jest znowu w drugą stronę, znowu jakby ten Nowy Jork jest ukochanym miastem artystów, chociaż już nie Manhattan, a Brooklyn. To jest coraz bardziej widoczne.
No tak, tak. Zresztą tu będziemy w tym cyklu pokazywać mhm. Nocnego Kowboja, który też jest o ta, takim złym Nowym
Tak.
Mhm.
Jorku z tego okresu. Ale słuchaj, no, nienawiść, o której wspomniałaś, czyli banlieue, przedmieścia, tak?
Tak.
I to tak naprawdę to samo mogliśmy powiedzieć o Rzymie, o Londynie, czyli że pokazujemy stare centrum turystyczne, a nie pokazujemy ohydnych przedmieść, ohydnych blokowisk i, i tak dalej.
Nie, nie, są, są, są takie filmy, są takie filmy. Nienawiść to była, to była pierwsza chyba taka próba opisania tego, co się tak naprawdę dzieje z młodzieżą, z Arabami, których jest przecież bardzo, bardzo wielu w, w, w Paryżu, i z kontrastami społecznymi, które się również da zauważyć w tych wielkich miastach. Więc jest cały nurt kina francuskiego, który spróbuje dzisiaj, współcześnie, bo oczywiście jeśli się cofniemy do lat sześćdziesiątych, to takich filmów tam nie ma.
Czy Paryż też był mitologizowany w filmach Nowej Fali? W, bo no jednak Godarda do utraty tchu, no to też jest paryski film w dużej mierze, prawda?
Ja myślę, że wtedy <clears throat> to było w ogóle wyjście w kierunku pokazania prawdziwego miasta, dlatego że Nowa Fala zrodziła się z protestu przeciwko kinu studyjnemu, teatralnemu, takiemu z rekwizytami, tworzonemu w sztucznych dekoracjach.
Mm. Mm.
Nowa Fala wyszła na ulicę, pokazała Paryż, pokazała w ogóle rzeczywistość, taką, jaką można pokazać w filmie dokumentalnym. I to był, to był, to był szok, to było wielkie odkrycie, jak, jak w Do utraty tchu Jean-Paul Belmondo przyjeżdża z, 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 z południa do Paryża i jest, są pokazane prawdziwe ulice, prawdziwi ludzie, samochody. I to było absolutnie świeże, to było niezwykłe.
No.
Ale yy, na nasz dzisiejszy film Dwa dni w Paryżu wpisuje się tak, z jednej strony w tę historię filmów o Paryżu, ale też wpisuje się w drugą historię, to znaczy w historię miejskiej komedii romantycznej, czy też miejskiego romansu, bo to te, też tak naprawdę jest już pewien gatunek, czy podgatunek filmowy, prawda? Czyli miłość w wielkim mieście, tak? Albo odnajdywanie się w wielkim mieście, albo problemy, tak?
Trudność, tak, problem właśnie ze stworzeniem relacji w wielkim mieście, w którym jest taka duża możliwość tworzenia tych relacji przez dużą możliwość spotykania nowych osób. I to, o czym bohaterka mówi, że to są te dwa lata i że to przychodzi ten moment, w którym już chyba trzeba by zerwać, tak, bo już coś tam się między nimi psuje. Ale to jest też ciekawy przykład na też pewien już gatunek, mam wrażenie, filmów, czyli filmów o miastach, czyli miasta europejskie z perspektywy, a szczególnie Paryż z perspektywy Amerykanów. Prawda? Ale też to działa w drugą stronę, czyli Ameryka z perspektywy Europejczyków, bo przecież ten następny film, który zrobiła Julie Delpy, kontynuacja Dwóch dni w Paryżu, to są dwa dni w Nowym Jorku. I też oczywiście ciekawe, że wybrała oczywiście i Paryż, i Nowy Jork, że jakbym miała wybierać te dwa miasta najbardziej filmowe, to pewnie byłby to Paryż i Nowy Jork właśnie.
Mm. Mm. Ale ona jest osobą, no, która musiała to zrobić w pewnym sensie, bo ona jest, rozumiem, ważną postacią, ponieważ ona łączy kino francuskie z kinem amerykańskim, tak? I ona jednak też, oprócz tego, że jest przecież aktorką, to ona ten, w tym wypadku jest reżyserką, autorką scenariusza, ona też komponuje muzykę.
Muzykę, tak.
Mhm.
Sama zmontowała.
No właśnie, sama zmontowała, czyli no jest jednak antytezą gwiazdy amerykańskiej, tak? Ona w ogóle jako osoba.
Znaczy to jest w ogóle bardzo dziwny film, dlatego że on z jednej strony pokazuje Paryż oczami obcokrajowca, czyli Amerykana, a z drugiej strony pastwi się nad Francuzami przez właśnie wyobraźnię i wrażliwość Julie Delpy, która jest urodzoną Francuską. Ona pokazała ten Paryż i Francuzów w sposób strasznie no, nieschematyczny, bardzo odkrywczy, bardzo obrazoburczy, bo przecież każda z tych postaci, która tam występuje, jest skompromitowana doszczętnie, ale to doszczętnie, łącznie z jej rodzicami, którzy grają w tym filmie.
Srające anioły. De Gaulle posuwa francuskiego burżuja. Świnie. Z czymś w rodzaju salami. Tak. Co to?
Tak.
No ale z drugiej strony Amerykanin oczywiście też jest skompromitowany. I to jest moim zdaniem sprawiedliwe w tym filmie, że ona wszystkim jakby równo, no wszystkich równo policzkuje, nokautuje wręcz powiedziałabym.
Ale, ale to nie jest... Tak. Pa- paradoks, myślę...
I jest oczywiście w tym bardzo inteligentna, bo to, to, to są stereotypy, to są klisze, ale jak we wszystkich, jak to często mówimy, no w nich jest wiele prawdy, tak?
Tak.
I to, to nasze doświadczenie pewnie też z wyjazdami do Francji, moje przynajmniej, jest dokładnie takie, jak to pokazała Julie Delpy. No, ta Kompletna ignorancja wobec obcokrajowców, w tym sensie, że język francuski jest jedynym istniejącym językiem i nawet Amerykanin idący do fast fooda amerykańskiego nie może po prostu się dogadać po angielsku, nie może najprostszej hamburgera i frytek zamówić po angielsku, co oczywiście jest bzdurą. No ta...
No ale tu chodzi o poważną sprawę, tu chodzi o poważną wojnę kulturową, która ma swój front kulinarny, językowy, kulturowy, seksu...
Tak, tak. Seksualne.
Tak, tak.
o, seksualny, o właśnie seksualny, bo przecież tam poważnym problemem jest pozycja seksualna, w której...
Tam jest najważniejszy problem właśnie relacji miłosnej, erotycznej. Tak naprawdę tutaj chodzi o, o, o wielką zazdrość, która właściwie jest głównym tematem tego filmu. Paradoksalne jest to w, w tym filmie, że dowiaduje się o tych paranoicznych ekscesach erotycznych swojej narzeczonej człowiek, który zabił wcześniej swoją narzeczoną i przebywał w
Mm.
No
więzieniu.
No nie wiemy.
nie, to jest...
I to jest, to jest ściema, tak? Myślicie, że to jest...
Oczywiście, że tak,
Ale
Znaczy nie, ale ja myślę, że to jest tak specjalnie
tak.
ja myślę...
pokazane, że mamy prawo po pomyśleć, że tak było. M- możemy pomyśleć, że nie, ale jest to, to możliwe też.
Mnie się to strasznie podobało, ponieważ to jest z jednej strony pokazuje właśnie paradoksalność spojrzenia, że człowiek, który jest najbardziej nabuzowany emocjonalnie, który nie panuje nad nerwami, z drugiej strony musi przyjąć na klatę te wszystkie paranoje emocjonalne, które, które on przyjmuje ze spokojem.
No.
On jest jedyną ostoją spokoju tak naprawdę w tym filmie, a wszyscy reszt, cała reszta jest wariat, są to, są to
W sumie tak.
No właśnie ostoją spokoju albo tylko taką pozorną ostoją spokoju, bo to też,
wariaci.
Aha.
co bardzo mi się podoba w tym filmie i myślę, co jest też znamienne, że ci bohaterowie noszą cechy swoich miast. Już nie tylko kraju, tylko noszą cechy swoich miast, bo Nowojorczyk to nie jest Amerykanin, to jest Nowojorczyk. I Paryżanin to też w pewnym sensie jest osoba, którą kojarzymy z konkretnymi cechami.
Aha. Tak.
I myślę, że Julie Delpy z tą jej e, taką, no, tak, z tymi romansami rozlicznymi, z tą taką kompletną swobodą seksualną, z tą...
Mhm. A mówisz teraz o filmie czy o życiu?
E...
O jednym i drugim.
<laughs> Chociaż ona gra takie postaci, prawda?
Aha.
Kojarzymy ją i z Richarda Linklatera i tak dalej, ale nie, mówię o filmie i to jest super skonstruowane i bardzo mi się to podoba, że, że, że oni noszą cechy właśnie swoich miast.
Aha.
Z kolei on jest, on jest tym Amerykaninem, który kompletnie nie rozumie, tym Nowojorczykiem wręcz, który nie rozumie tych dzikusów, tak? Ci Francuzi się jawią jak jacyś dzikusi, jedzą tego królika, którego on w dzieciństwie no, jako miał jako swojego, swoje
Tak, tak, tak.
Tak.
zwierzę domowe i tak dalej. I, I myślę, że to fajnie tutaj bardzo gra. Oczywiście jest um, punktem wyjścia do rozlicznych komicznych sytuacji, a jednocześnie jest szczere, bo umówmy się, że jak patrzymy na tych bohaterów i jak jeździmy po świecie, to mamy podobne spostrzeżenia. No, jesteśmy różni i miejsce, w którym żyją, miejsca, w których żyjemy, jakby bardzo na nas wpływają.
Mhm. To powoduje, że ten film jest bardzo udany, bo ma różne poziomy. Ten taki, o którym mówił Janusz, w sensie tej na przykład tej zazdrości, ale też jednak cały czas ten poziom miejskości, bo jedna jeszcze rzecz tam jest, znaczy trzeba pamiętać o tym, że bohaterka jest fotografką i tam co chwila występują zdjęcia i też jakby ten film jest też krytyką turystyki, ponieważ on jest na przykład też parodią tego ciągłego pstrykania zdjęć przez turystów, tak?
Tak, tak. Tak. To jest jedna rzecz, a z drugiej strony samej sztuki również, bo przecież o, a, ojciec bohaterki jest artystą, jest malarzem i W jednej ze scen mamy okazję być na wystawie, na wernisażu.
Aha. W wernisażu, tak.
I co tam się znajduje? Tam są same e, e, organy płciowe w dużym powiększeniu
O.
Sztuki.
pokazane. To, i to jest właśnie paranoja tej dusza sztuki, tak.
Dusza sztuki.
To jest właśnie
Tak, i to jest też taka, i to jest taka sztuka właśnie francuska i paryska, zdegenerowana.
bardzo wyrafinowana, bardzo wyrafinowana.
<laughs> Tak. A to najśmieszniejsze w sumie się okazuje, że Paryż jest małym miastem, natomiast za tydzień będziemy oglądać z kolei w tym cyklu film o naprawdę wielkim mieście, o Buenos Aires, który okazuje się z kolei być może nieprawdziwie, ale z kolei ogromnym miastem. Więc dziękuję wam za rozmowę. Dziękuję za tę dekonstrukcję miast i zapraszamy na film Dwa dni w Paryżu z Julie Delpy.